Miniony tydzień oczami Marka Szwedowskiego. Witam wszystkich serdecznie na nieco spóźnionej pogadance, ale dlaczego to zaraz wszystko wytłumaczę Państwu. Nie mogłem się już doczekać, kiedy będę mógł z Państwem rozmawiać, mówić, przekonywać, czy nawet się trochę przekomarzać. No już bez kawki jest wieczorna pora, potem bym znowu nie spał po tej kawie, ale spokojnie, spokojnie. Następna może będzie z kawką, na pewno tak to się wydarzy. Proszę Państwa, ja w ogóle dziękuję Państwu za wpłaty, za maile, za wszystko, co Państwo robią dla nas. Nie dla mnie, dla ludzi, dla stowarzyszenia. Jeśli Państwu się to wszystko podoba, to proszę łapkę w górę, suba, co tamkolwiek wiedzą Państwo, co dać. Ja już nie powinienem przypominać, ale to już tak weszło, że tutaj przypominam. Proszę się na to nie obrażać. To już co prawda wtorkowy wieczór, ale dlaczego? Otóż, proszę Państwa, hmm, no bardzo ładnie było w Rybniku, kiedy to była promocja znowu książki w Rybniku. Byliśmy w remizie strażackiej, bardzo ładna sala, e, bardzo ładnie się to wszystko odbyło, e, było wielu ludzi, czterdzieści osób. E, myśmy razem z Grzegorzem opowiadali o książce, o tym, jak ona powstawała, o perypetiach, które różne były, bo przecież no, nie może się to odbyć bez perypetii, ale już ten nowy dodruk jest. Jeżeli by Państwo chcieli tą książkę kupować, to już ona jest na Allegro. Zapraszamy. Od nowa ruszył cykl książki. Wróćmy jeszcze do Rybnika. Proszę Państwa, no niesamowite były to spotkania, kiedy opowiadałem, Lucjan, czyli mój brat, najpierw wprowadził nas tą muzyką, w swoje granie. Można było u niego kupić różne wyroby andyjskie, a potem rozmawialiśmy o moich różnych przykładach, o tym, jak ludzie przychodzą, co też ta książka daje. Potem Grzegorz opowiadał o produkcji tej książki, jeżeli tak można to nazwać trywialnie. No bardzo, bardzo dobrze spędzony czas. Potem wielu ludzi zapisało się do mnie na taką prywatną rozmowę, gdzie chcieli mieć kontakt z osobą zmarłą. Wszystko poszło pięknie. To bardzo były, proszę Państwa, intensywne dwa dni, sobota i niedziela, co tu dużo mówić, ale warto było tam pojechać, warto było tam być. Proszę Państwa, muszę powiedzieć, że Tak trochę z, z łezką w oku to wspominam, bo każda chwila już nie wróci, nie minie, ale każde nasze spotkanie jest coraz lepsze, coraz bardziej takie, no wiecie Państwo, my się też uczymy, ja się uczę. Nigdy nie promowałem żadnej książki, ani czyjejś, a tym bardziej swojej. Więc emocje, przeżycia, o, to wszystko gdzieś nas po prostu trochę zżera, mówiąc takim kolokwializmem. No ale daliśmy sobie radę, naprawdę było fajnie. Proszę Państwa, jeszcze raz powiem, mamy już dodrukowany kolejny nakład książki. Perypetie były, ponieważ ta książka jest troszeczkę, ma tą okładkę bardziej taką podrasowaną, jakby to powiedzieć. I w momencie, kiedy już książki mają drukowane, to e, te napisy są takie teraz trochę na srebrno zrobione. I okazało się, że zła matryca przyszła. I znowu nerwówka, czekanie, ale dzięki Bogu udało się i bardzo pozdrawiam tych, którzy tą książkę robili. Proszę Państwa, ruszymy pełną parą od jutra. Właściwie już dzisiaj, ale już od środy możemy tu sprzedawać i sprzedajemy. Zamówienie przez mail przewodnik małpa marek szwedowski kropka p l lub telefon siedemset trzydzieści dwa dwieście pięćdziesiąt trzy siedemset sześćdziesiąt. Także na Allegro, lokalnie oraz można kupić w księgarni Nieznany Świat. Zapraszam do kupna. Unikalna wiedza w przystępnej cenie. Proszę Państwa, no co by tu powiedzieć? To jest czasami tak, jak myślimy o czymś, coś mówimy. Wiecie Państwo, każdy gdzieś w życiu przeszedł czyjąś śmierć lub przejdzie własną śmierć. Czasem otarł się o śmierć. Jest taka sytuacja, że w szpitalu leży pacjent, no cały taki pobandażowany, w gipsie, tylko może mówić, taki skrzywiony. I podchodzi do niego lekarz i mówi, co się stało? A on mówi, samochód. O, za szybko się jechało. Nie, nie, proszę pana, za wolno przechodziłem przez pasy.
Ale to było dobre!
Proszę Państwa, na YouTubie znowu zaczęliśmy troszeczkę wrzucać te filmy, rozmowy z zaświatami i pojawił się kontakt z George'em Michaelem. Eee, proszę Państwa, no cóż, każdy przekaz jest inny. Jeżeli ktoś uważa, że są takie same, to znaczy, że nie słucha dokładnie i nie rozumie, co jest tam powiedziane. Eee, kto będzie następny, nie wiemy, ale wracając jeszcze do, do Michaela, do George'a Michaela, tak? Przepraszam, że tak mówię, może trochę nieskładnie, ale wiecie Państwo, jestem już zmęczony, ciągle coś się dzieje, ciągle jesteśmy w ruchu, a ja dla Państwa też chcę jak najlepiej wypaść, bo kocham Państwa, Państwo mnie i, i, i to jest takie niesamowite, a w głowie jest tyle rzeczy, że już nawet nie obejmuje tego mój rozum. Ja myślę, powiem po prostu w krótkich słowach, obejrzyjmy ten przekaz, posłuchajmy go, nieważne jaki był. Ważne, jaką muzykę stworzył, co dał też światu i nie czepiajmy się różnych rzeczy. Zobaczymy, co my będziemy mieli po, do powiedzenia, kiedy odejdziemy. O, i tu się zdziwimy, bo się może okazać, że niewiele. Albo tak samo jak inni.
Proszę Państwa, E V P Andrzej i Łukasz. Wiadomo, że chodzi o Rewal, chodzi o Andrzeja Ziemniaka i Łukasza Sasa. No, jak powiedziałem, czas to jedyne, czego nie mamy. Obiecuję Państwu, że już w tym tygodniu pójdzie to E V P, że będą mogli Państwo posłuchać tego, jak na radiu parę słów mówi Łukasz, mówi Andrzej. Myśmy po wielu latach pracy wybrali z tego jakieś takie słowa, które, jakby to powiedzieć, trafiają do Państwa, które, jakby to powiedzieć, pomagają Państwu zrozumieć, że ten kontakt istnieje, tak? A co do tej całej sprawy, to proszę Państwa, jak już mówiłem, zostałem wezwany na policję. Mhm. Komenda Rejonowa Policji w Warszawie, już nieważne jaka. Proszę Państwa, zostałem wezwany w celu, jako świadek, przesłuchiwany będę w sprawie Rewala. Proszę Państwa, tak naprawdę to ja nie wiem, czy to mnie wzywają, bo napisali sobie, <clears throat> przepraszam, bo napisali sobie Marek Szwedkowski. No ja nie jestem Szwedkowski, tylko Szwedowski. Nawet tutaj na kopercie napisali Marek Szwedkowski. I tak naprawdę mogliby mi na poczcie tego nie wydać, bo przecież w dowodzie ma pan Szwedowski, a tu jest Szwedkowski. Nawet nie potrafią napisać dobrze mojego nazwiska, a co dopiero kogoś znaleźć. Ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że to nie jest nasza ostatnia pogadanka. Może jeszcze wypuszczą. Oczywiście jako świadek jestem i tak dalej. Na godzinę dziewiątą w Warszawie będę przesłuchiwany, jak widziałem pewnie, co widziałem, dlaczego tam się znalazłem. No i wiele rzeczy. Ja już byłem w tej sprawie przesłuchiwany raz, teraz będę drugi raz jako prezes stowarzyszenia, et cetera i tak dalej. Ach, proszę Państwa, dużo by mówić, nie rozciągajmy tego tematu. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Proszę Państwa, no, ponieważ, jak mówiłem, byłem w Rybniku i mieliśmy wiele spotkań, to też powiem o paru spotkaniach takich ciekawych. Otóż pewna pani opowiadała, to znaczy opowiadała, ona miała kontakt ze swoim mężem, który odszedł i bardzo, bardzo był to wzruszający kontakt, ale nie o to chodzi. E, przyszła raptem nieżyjąca mama i ona była tak bardzo przejęta, że może też przez to powiedzieć. I pierwsze, co powiedziała, to, że ma ładne piersi. I ta pani powiedziała, że to jest niesamowite, bo jej mama zmarła na raka piersi. No, o czym nie mogliśmy w ogóle wiedzieć, tak? A jeden z kontaktów też, jaki się pojawił, to był taki, że pewien pan opowiadał, no to też zmarły mąż, który opowiadał o rybach. Ale nie takich rybach, że chodzi na ryby i wędką tam łowi. To byłoby zbyt trywialne. Opowiadał o tym, że tu są piękne ryby, można dotknąć, zobaczyć, obejrzeć. A ona mówi, on był, jakby to powiedzieć, no hobbystą, kupował albumy, oglądał ryby, robił zdjęcia, miał pełno zdjęć, ryby, ryby były jego całym światem.
I była też pani, której syn e, popełnił samobójstwo. Bardzo to przeżywała, ale syn powiedział, że odnalazł się, że jest po dobrej stronie i że tak naprawdę to on nie był tego świadomy. Można powiedzieć jeszcze inaczej. Tak naprawdę zabrała go choroba, ponieważ był w depresji, nie dawał sobie rady, nie mógł sobie poradzić i to też jakby przekazał. Powiedział też, że zamykał się, aha, że on przeprasza, że, że zamykał się w pokoju i że nie można było do niego wejść. Tak, ona opowiadała, że bardzo często waliła, prawie kopała w drzwi, wyłaź, wyłaź. On siedział i nie mógł z tego pokoju wyjść. Także to były takie bardzo emocjonujące spotkania, ale naprawdę, proszę Państwa, dużo dały. I w tym wszystkim powiedziałem też, podkreśliłem moc wiary w Boga, tak? My musimy w Niego wierzyć, my musimy być pewni, że On tu w tym wszystkim jest, że On nas kocha i że my Go też kochamy, ale że On nas kocha, że pomimo tych różnych o, traumatycznych sytuacji, dziwnych przejść, różnych takich rzeczy, których nie, nie rozumiemy, On jest z nami. Wiecie Państwo, jak to jest z tym kochaniem? Przyszedł facet do, znaczy na pocztę, do punktu takiego pocztowego i mówi, e, zbliżają się walentynki, czy mają Państwo taką kartkę pocztową, na której pisze, kocham tylko Ciebie. No, ta pani mówi, mam oczywiście podać, tak poproszę dwanaście.
Ale to było dobre.
Proszę Państwa, pogoda, no nawet jest ciepła jesień, jakby porównać z innymi naszymi jesiennymi czasami, o tak ładnie to zabrzmi, to ta pogoda jest całkiem miła, przyjemna. No trochę nam teraz pada, no to w końcu jest jednak listopad, tak? Ale nadal jednak jest to w miarę ciepły listopad. Proszę Państwa, my się szczepimy miłością. Bóg jest ponad wszelką głupotę ludzką. To, że ja się nie szczepię, nie znaczy, że jestem antyszczepionkowy. To tak jak ludzie mówią, jasnowidz to głupek, to wariat, albo jasnowidz, albo widzi duchy i hochsztapler. Nie, nie. Ja się nie szczepię, bo on się nie szczepię. Natomiast czy ja jestem antyszczepionkowy, ja tego nigdy nie mówiłem. Natomiast mam swoje zdanie na ten temat i, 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 i takie mogę mieć. Jeszcze jest wolność słowa, tak? To jest jedno. Proszę Państwa, covidowi celebryci. Kolejny celebryta pokazał się nam tam, prawda, na różnych Instagramach, jak to się mówi, e, także na gdzieś Facebooku i tak dalej. E, już nie będę wspominał, jaki to celebryta, ale Państwo pewnie wiedzą. Oczywiście w maseczce takiej tlenowej, wygląda, jakby się zderzył z autobusem i mówi, że wreszcie i mnie dopadło, jakby czekał na to. Ale proszę Państwa, przechodzę to w miarę gładko i lekko, bo się zaszczepiłem. I zaszczepcie się, to przejdziecie to, ale lekko. Proszę Państwa, tutaj mam takie pytanie.
Odkąd ta pandemia, czy ten, ta choroba weszła, wielu celebrytów, którzy być może przeszło tą chorobę i ja nie mówię, że nie przeszli, zaczęli pokazywać się na ekranie, jak leżą, rozłożeni, twarz taka pokiereszowana, oczy jakieś popuchnięte, tu jakiś taki jakby matko, córko i jedyny panie. Ja mam pytanie, czy jakaś celebrytka pokaże się w szpitalu z uciętą piersią i powie, przeszłam e, raka, ale da się z tego wyjść, kiedy wcześniej zareagujesz. Czy będzie leżał jakiś facet, nie wiem. Wiecie Państwo, jak to się kiedyś mówiło, prawdziwy mężczyzna jest wtedy, jak raz w życiu przejdzie trypla albo syfilizm. Tak to kiedyś ktoś powiedział. No to może będzie też na przykład takie, że leżę na trypla, jestem prawdziwym mężczyzną. Albo ktoś będzie leżał i powie, że mam raka żołądka, ledwo żyje, ale może wyjdę. Nie, oczywiście, że nie, tylko na tej chorobie celebryci zaczęli pokazywać się. Proszę Państwa, jest taki film czterdziestolatek. Ale dalsze odcinki, które nakręcono, to polega na tym czterdziestolatek dwadzieścia lat później. Dlaczego o tym mówię? Tam Gruza, Gruca, Gruza, no tak, przewidział jakby, no nie tą koronkę, nie to wszystko, ale pewne sytuacje i zachowania. Otóż okazuje się, bo w tych pierwszych początkowych odcinkach pan inżynier Karwowski, prawda, odbudowywuje Teatr Narodowy, który się spalił. No i oczywiście oni się tam oflagowali, będą strajkować, bo może przyjedzie premier, bo nie ma pieniędzy, a trzeba scenę narodową zrobić. I wypada, że trzeba strajkować głodowo. I pada na inżyniera Karwowskiego, że on będzie robił głodówkę. On jest przerażony i spotyka się w takiej pizzerii u znajomej z różnymi aktorami, którzy oczywiście czekają na ten Teatr Narodowy i mówią, bardzo dobrze, niech pan strajkuje. On mówi, ale ja nie przeżyję głodówki. A oni mówią, ale po co głodować? Jeden z tych ludzi klepie się po brzuchu i mówi, zjadłem właśnie margaritę, czyli pizzę i połowę pepperoni, jestem najedzony. Poszedł, wziął kosmetyki, zrobił siebie twarz taką wyżej i taki... O, jak pan wygląda. No tak właśnie wyglądam, jakby nie jadł tydzień. Gdzie się pan tak ucharakteryzuje? A kto będzie sprawdzał, czy pan jadł, czy nie? Chodzi o to, żeby telewizja zobaczyła, że pan jest cierpiący. A czy pan jadł, czy nie, oni nie są z panem cały czas. Trzeba wyglądać. I tak są właśnie z tymi covidowymi celebrytami. Trzeba wyglądać. Proszę Państwa, zapraszam wszystkich na spacer. Najlepiej do lasu, bo jest zdrowo. Słońce, świeże powietrze, jezioro, góry, morze. Wyrzućcie telewizor. Proszę Państwa, no może nie, bo dużo za niego zapłaciliście, więc przejdźcie na internet, oglądajcie YouTube, różne komedie ciekawe, ważne jakieś filmy naukowe o przyrodzie. Wiecie Państwo, są takie filmy, kiedy ktoś jedzie samochodem i ma założoną kamerkę, nie widać, ale jedzie piękną na przykład drogą przez Alpy i tak można przez dwie godziny. No cudowne są to krajobrazy. Ponieważ ja przewiduję, znaczy przewiduję, to, to nie trzeba przewidywania, ale być może, że to będzie teraz apogeum przed świętami, będą ludzie na ulicach padać. No tak będą mówić.
Proszę Państwa, nie słuchajmy tych głupot. I żeby było jasne, żeby mi nikt nie zarzucił. Jest choroba, ludzie chorują i także umierają. Ale jeżeli ktoś mi powie, że to jedyna choroba, na którą umierają, to jest zwycięstwo. To jest cud natury. Żadne inne choroby już nie istnieją, tylko jest ta jedna. Więc jak ją pokonamy, tą chorobę, to będziemy żyli wiecznie. Będziemy szczęśliwi. I już nic nas nie dopadnie. Proszę Państwa, to jest tak jak mówi synek do tatusia: tato, Henio to ma dobrze w domu, jemu płacą za naukę. Jak to mu płacą za naukę? No, jak przyniesie piątkę do domu, to ma dziesięć złotych. Jak przyniesie szóstkę, to ma dwadzieścia złotych. No, ale gdyby przyniósł dwójkę, to mu zabierają po dziesięć złotych tego, co dostał. O, mówi tatuś, a ile już chłopak zarobił? No na razie tato to on na myjni pracuje wieczorami, żeby dług odrobić, który ma u rodziców.
Ale to było dobre.
Proszę Państwa, zapraszam na spotkanie autorskie też w księgarni Nieznany Świat na ulicy Kredytowej. No miało być to pierwszego teraz, ale no obostrzenia, koronka, różne rzeczy, no wszyscy się wszystkiego boją, no księgarnia też się nie chce zamknąć z tego powodu, więc zapraszam po nowym roku. Na pewno to zrobimy, na pewno będzie bardzo fajnie, mój brat będzie grał, będzie miło, będzie kameralnie, bo to nie jest jakaś wielka księgarnia, ale to proszę nas śledzić, będzie to już po nowym roku. A na teraz, proszę Państwa, zapraszamy na spotkanie w Krakowie. W pierwszy grudniowy weekend, w sobotę czwartego grudnia po godzinie dziewiętnastej planowane jest spotkanie w klubu kawiarni w Nowej Hucie. A w niedzielę piątego grudnia w godzinach od szesnastej do dziewiętnastej w sercu Krakowa w międzypokoleniowym klubie pod Jaszczurami. I tutaj spotkanie organizuje Iwona i Witek. I bardzo im tutaj dziękuję, że tak włączyli się w to dzieło propagowania tej książki. Też swoje przeszli, są w naszym stowarzyszeniu i myślę, że to, co robią, jest niedo-, nieocenione. I to nie chodzi o mnie, promocję mnie, ale wiedzy, książki. Tak, ponieważ wszyscy gdzieś kogoś stracimy w taki czy inny sposób. Więc przygotujmy się, poczytajmy. To bardzo piękne. I teraz tak. I to jest telefon do organizatorki, do Iwony, bo ilość jest ograniczona ludzi, tak? Z powodu też pandemii, tego wszystkiego. No ale też te miejsca są takie, no nie są wielkie. I podaję numer telefonu, bo Iwona zapisuje na to wydarzenie. pięćset dwa siedemset pięć siedemset trzydzieści trzy. Jeszcze raz powtórzę. pięćset dwa siedemset pięć siedemset trzydzieści trzy.
Lucjan wprowadzi nas swoją muzyką w tematykę o zaświatach. Pewnie będzie miał ze sobą jakieś peruwiańskie, andyjskie pamiątki, będzie miał płyty. Także też zapraszamy do kupienia łapaczów snów. Podobno dobrze są sny, ja poprosiłem cztery, bo mówi, że się przyślą jakieś panienki, to ja mówię cztery, proszę łapacze, na jednej to tak niekoniecznie. To taki żart. Także zapraszam Państwa do Krakowa, będzie jeszcze lepsze spotkanie, będzie bardzo miło. Każdy, kto by chciał przyjechać, zostanie bardzo miło przez nas przyjęty. Proszę Państwa, zapraszam też Was teraz, abyście zobaczyli taką chwilową, jak ja to mówię tak ładnie, wrzutkę, tak? Jak powstaje moja książka, proces produkcji książki. No pozwolono nam zrobić malutki taki filmik. Państwo zobaczą, jak rodzi się moje dziecko. Jak to zabrzmiało. Ale coś w tym stylu. Proszę sobie na to teraz świetnie popatrzeć. A wiecie, jak to bywa czasami. Siedzi mężczyzna przed kontaktem, bo, bo tak się mówi, że mężczyźni są bardzo techniczni, a więc produkcja książki to też mężczyźni, to są najlepsze maszyny w Polsce, jedne z lepszych w Europie, no więc to też mężczyźni. No więc siedzi mężczyzna przed kablami takimi różnymi przy kontakcie, tu dotyka, dotyka i woła do żony: Hela, Hela! No Hela przychodzi i mówi: Helunia moja kochana, weź tutaj chwyć palcami te dwa kabelki. Ona chwyciła. I co? Ona mówi nic. O, znaczy, że faza jest w drugim kablu.
Ale to było dobre!
Przerwa.
Warto było czekać. To, to, to srebro jest rewelacyjne.
Proszę Państwa, życzę miłego i udanego wypoczynku, takiego, chciałoby się powiedzieć niedzielnego, bo tak zawsze mówię, prawda? Ale życzę takiego wypoczynku. Wiecie Państwo, praca też ma być wypoczynkiem, nasz tydzień ma być także wypoczynkiem, a nie, że idziesz do tej pracy i e, znowu na siódme, o matko, na szychta idę, jak to mówią na Śląsku. Nie, nie, spokojnie. Nauka, praca, wszystko jest nam potrzebne, tak? Oczywiście, jeżeli dadzą nam za to dobre zarobki, no ale to już inna sprawa. Ja normalnie przyjmuję, pracuję, przyjmuję ludzi, dużo piszę e, do nas też maile. Nie odpowiadamy oczywiście na jakieś anonimy, a to już wiemy, że tam jakieś niki, prawda, prawda, kluseczka dwanaście nie będzie przyjęta. No ale to już inaczej. Zapraszam. Pomagam na odległość poprzez różne rzeczy. Przecież tyle jest form różnych, prawda, pomocy. Jest WhatsApp, jest Skype, no można też mailem. Państwo już to wiedzą, a kto nie wie, to zapraszam na moją stronę, gdzie tam wszystkiego można się dowiedzieć. Informacja to rzecz ważna i jak to mówią, pierwsze słowa w informacji są bardzo kluczowe. I dzwoni, e, prawda, synek do rodziców i mówi: mamo, mamo, pokłóciłem się z teściową. A mama mówi: no trudno, no bywa. No tak, ale powiedz mi, co mam zrobić z ciałem.
Proszę Państwa, życzę wszystkiego dobrego jeszcze raz. Aby nam się to wszystko działo, aby nas ta cała sytuacja, która jest, nie dopadła. Życzę zdrowia pomimo wszystkiego, że Państwo są zdrowi, ale życzę tego zdrowia i proszę o lajka, suba, udostępnianie. I myślę, że w przyszłym tygodniu jeszcze lepiej wypadniemy, będzie o czym opowiadać, będzie o czym mówić i na pewno z Wami tą poranną wypiję kawkę ze smakiem. A na razie, jak to mówią, alleluja i do przodu.